Dzień dobry moi kochani, mamy nową aktualizację do Simsów 4 i rozpoczęcie eventu świątecznego i również otwarcie tego monstera w postaci piątego okienka. I w okienku numer 5 mamy kody. Dajcie mi sprawdzić, do czego te kody są i one pojawią się w tym filmiku. Także zostawcie łapeczkę w górę na samym początku, a my lecimy do sprawdzenia tego, jakie są te kody. Okej, moi kochani, już wiem, są to kody do 4 pór roku, więc one gdzieś tutaj w filmie będą się pojawiać, a my zobaczmy, co doszło w nowej aktualizacji. That's so cool. Simsy się odpalają, a ja w tym czasie bardzo bym was zachęcił do zostawienia łapeczki w górę i komentarza pod tym filmem. Napiszcie, jeżeli dotarwaliście do tego momentu, może Mikołaj w komentarzu. I powiem wam zupełnie szczerze, że w tej aktualizacji mamy coś, co doszło do nas, co jest taką jakby pierwszą rzeczą, która jest związana troszeczkę z Polską i w ogóle z taką słowiańskością, z taką Europą Wschodnią, może trochę bardziej, wiecie, z Rosją i Ukrainą i w ogóle tymi bardziej wschodnimi krajami jeszcze niż Polska. Natomiast no takie nasze wczesne, takie słowiańskie klimaty są obecne, więc to jest super. No i słuchajcie, mamy wydarzenie przytulna, urocza, chyba tak to wygląda, nie wiem po co te kropki i dlaczego jej ucina właśnie tutaj te wszystkie słowa. W każdym razie w tym wydarzeniu mamy kilka misji do zrobienia, mamy do zdobycia nowe nagrody i jest to ogólnie związane ze świętami właśnie Bożego Narodzenia. Także zobaczmy sobie, jak to wygląda tutaj. Mamy wydarzenie Przytulna Uroczystość. Odkrywaj zimowe tradycje, nawiąż współpracę z Jasmine Holiday. Ojeju, Jasmine Holiday do nas wraca! I zdobywaj punkty wydarzeń, które wymienisz na świąteczne nagrody. No i tutaj mamy, jak widzicie, kilka nagród i 6 różnych misji, które będą się pojawiać co 2-3 dni, jak tutaj widzę. I pierwszą rzecz, którą mamy do wygrania, to jest przytulny wieniec świąteczny, czyli taki zwykły wieniec, który możemy sobie na przykład położyć na drzwiach. Ładny, spoko, nic szczególnego. Natomiast osoby, które nie mają 4 pór roku, chociaż będą mogły po prostu swój dom udekorować, także to jest spoczko. Kolejna kwestia to jest żywopłot, który już mamy w grze, tylko tym razem z lampkami. To też jest spoko, bo tak jak mówię, dla osób, które 4 pór roku nie mają, to będą mogły sobie to na spokojnie postawić i będą mogły takie święta sobie zrobić. No ale też możecie wygrać w tym odcinku, gdzie niegdzie będzie się pojawiać kod, jeżeli chodzi o 4 pory roku, więc osoby, które nie mają, też mogą ten kod zdobyć. Kolejna rzecz to obrzydliwa kurtka panelowa elegancka. Jezus, jaką ten sim ma dziwną figurę. Nie wygląda za dobrze na nim ta kurtka, powiem wam <laughs> zupełnie szczerze. Nie jestem przekonany co do tego, ale okej, jakby ja nie oceniam, każdy ma, wiecie, swój styl i swoje kredki i tak dalej. Następnie mamy jaki słodki dywanik, wycieraczkę do butów Magia Świąt, bardzo ładny pattern i w ogóle jakie słodkie tutaj wychodzą gwiazdki i śnieżynki, bardzo fajnie, elegancko, takie coś zawsze, zawsze miło i wiecie, dla osób, które są zafiksowane takimi rzeczami, to zdecydowanie na plus. Kolejny wieniec, troszeczkę inaczej wyglądający z gwiazdami betlejemskimi.
Następnie mamy również obraz. Nie, to nie jest obraz, to jest telewizor świąteczna ramka, czyli właśnie ten taki telewizoro obraz, czyli on jak jest wyłączony, to po prostu wyświetla się obraz, a jak jest włączony, to normalnie jest telewizor. Coś takiego było w jednym z kitów, więc po prostu dodają to nam za darmo, co też jest spoko. Ja uważam, że to jest spoko opcja, bo nie każdy kupuje kity i może sobie coś takiego tutaj zdobyć. Na plus, ewidentnie. Następnie mamy buty, kapcie przyjaciel stóp, jakiegoś takiego misia, okej. Kolejna nagroda to mamy super kostka marzeń. Ta nostalgiczna konsola obsługuje kartridże i płytę. O Jezus, to jest coś takiego na vibe Nintendo. Chyba pierwszy raz w ogóle w życiu dostajemy nową konsolę w Simsach od podstawy gry. Fajnie, to jest taki klimacik. Ja bym chciał dostać taką konsolę na święta, powiem wam, więc chociaż w Simsach będziemy ją mieć. Dalej mamy kolejny, tym razem z króliczkiem Simsowym, właśnie wieniec, lodowatowy króliczek się on nazywa, do wygrania. Kolejny mamy brzydki sweter, radosna brzydota. Mam wrażenie, że bardzo podobne swetry już teraz mamy w grze, więc nie do końca jestem przekonany jakby po co. No ale będzie również ugly sweter świąteczny, czyli coś takiego standardowego. Widzę, że mamy też nową cechę, więc tym się dosyć mocno jaram. Dalej mamy przytulny wieniec jesienny bardziej, czyli w takich bardziej jesiennych kolorach i możemy sobie go postawić tam, to ciekawe. Wiecie co, te obiekty trochę wyglądają, jakby po prostu były obiektami, już jakby to powiedzieć, które wiecie, w którymś dodatku miały sobie dojść, ale nie doszły, więc je teraz wsadźmy, żeby <laughs> ludzie wygrali. Tak trochę mam wrażenie, to wygląda. I kolejną mamy nową cechę i to jest cecha zrzęda. Którzy Simowie uwielbiają napawać się widokiem czyjegoś nieszczęścia w święta oraz niezmiernie ich cieszy, gdy uda im się to nieszczęście u kogoś wywołać. Odblokuj tę cechę i przypisz ją Simowi w trybie Stwórz Sima. Pora na zrzędliwe pokusy. Okej. No słuchajcie, to gameplayowo może być jakoś jako tako interesujące. Jakiegoś takiego zrzędy, który będzie chciał święta zepsuć. Ja znam takich zrzędy w prawdziwym życiu i nie polecam. Natomiast, bo ja zawsze jestem taką, wiecie, osobą, która hypuje święta, a w tym przypadku no nie. I kolejna rzecz to jest szalik nowy. Jestem ciekaw, czy one będą mieć więcej wariantów kolorystycznych, czy też nie. Także to jeżeli chodzi o rzeczy, które możemy wygrać w nowym evencie. Natomiast mamy również jeszcze rzeczy, które doszły już teraz do tej aktualizacji. No i mamy też pierwszą misję. Jasmine potrzebuje pomocy w poznaniu świątecznych zwyczajów. Dowiemy się tego więcej, jak wejdziemy do gry. Wejdźmy sobie teraz do trybu Stwórz Sima, bo tam pojawiły się dwie nowe rzeczy i ta jedna, dwie nawet można powiedzieć, że są troszeczkę związane właśnie z wschodnią Europą, więc wydaje mi się, że to jest coś, co może wam się spodobać. Tylko wiesz co, kochana, zdejmij ty ten dres, bo ewidentnie to nie wyglądasz. Troszkę ją rozbierzemy, jakby it happens, jesteś modelką na dzisiaj. I pierwszymi dwoma nowymi rzeczami są rzeczy w nakryciach głowy. Dajcie mi to sobie przefiltrować przez grę podstawową. I pierwsza rzecz, którą mamy z nowości, to jest taka chustka na rosyjską, polską babuszkę. No powiem wam, że coś takiego moja prababcia nosiła, więc ja bym powiedział, że mamy coś takiego właśnie troszeczkę na to, co możemy pamiętać z naszych prababć i babć może, co dla niektórych. To już może nie, to jest takie bardziej stylish, natomiast w szczególności właśnie o na przykład taka w takim kolorze, w takie kwiatki, no to jest coś, myślę, co babcie by mogły nosić. Dajcie mi znać, czy wasze babcie to nosiły w przeszłości.
I kolejna kwestia jest gdzieś tutaj też, tylko muszę ją, słuchajcie, szybciutko znaleźć. Jednak nie ma, okłamałem was i Sims Community też mnie okłamało, więc jest jedna nowa rzecz w nakryciach głowy. Ale mamy też dwie nowe rzeczy, jeżeli chodzi o outfity w kasie. I akurat to są również ciekawe outfity, więc przefiltrujmy sobie to przez grę podstawową i to są outfity właśnie na całe ciało. To jest pierwsza rzecz, czyli taka właśnie też jakieś takie, nie wiem, no mam wrażenie, że taki troszeczkę to przypomina nasz folklor tutaj właśnie słowiański, te wzory, taka sukienka, to jest coś po prostu jakbyście weszli do koła gospodyń wiejskich i taka babuszka by totalnie was w tym przywitała. Wydaje mi się, że to jest ten vibe, dajcie mi znać, czy zgadzacie się ze mną. Polskie akcenty w aktualizacji, rzekłbym, ale może nie będziecie się zgadzać, także dajcie znać. No i daj mi, kochana, to zdjąć z ciebie na szybkości, ładne jakieś włosy ci tutaj założyć. I kolejna kwestia to jest taki bardziej elegancki płaszcz i to jest w sumie jedyna rzecz, którą mamy tak naprawdę na zimną pogodę w Simsach bez właśnie dodatku 4 pory roku. I ten płaszcz jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, jest długi, ma fajną długość i naprawdę można go fajnie sfitować. Szkoda tylko, że nie można brać dla niego, wiecie, innych spodni czy coś, ale i tak to wygląda dobrze, więc ewidentnie to na plus. Z tego co wiem, to faceci również mają właśnie ten płaszcz sobie do wyboru. Tak, jest też tutaj dla nich płaszcz. Na facetach wygląda troszeczkę gorzej, ale też jest spoko. No i nie mają babuszkowych nowości, no ale to wiadomo, babuszkowe nowości dla facetów się nie należą, bo nie są babuszkami. No i mamy również w grze nowy obiekt grywalny, więc jest to szokujące, jak jej dodaję coś do gameplayu, także dajcie mi wrócić do naszej babuszki. Ja chcę, żeby on był babuszką szybko. Proszę bardzo, Hermenegilda idealnie się wyświetliło. Pięknie mamy i idziemy wam pokazać to, co jest w trybie właśnie życia. No i dobrze, jesteśmy w Ravenwood, babcia jest ewidentnie nieprzebrana w swoją swój babciowy outfit, tak wygląda on w grze. A z tych nowych rzeczy grywalnych, to pierwsza rzecz to jest rzecz dekoracyjna, którą znajdziemy sobie w dekoracjach. O, mam. Pierwsza rzecz to jest nowy stojak na koce i kołdry Wygoda. Tak on wygląda, czyli też po prostu coś, co moglibyśmy postawić sobie w naszym po prostu salonie w domu z po prostu typowej kostki, które były kiedyś stawiane, które na przykład robiłem w polskim mieście. <laughs> Także tak to wygląda. To na plus. I kolejna rzecz, którą mamy, to jest rzecz kuchenna. Proszę Was bardzo, jak wejdziecie sobie w urządzenia kuchenne, to możecie sobie znaleźć coś takiego jak taca na gorące kakao. I możemy sobie na spokojnie robić gorące kakao za 120 simoleonów, Boże. Inflacja to <laughs> poszła mocno. No ale zobaczymy sobie zupełnie gorącymi kakao z piankami. Zobaczymy, jak to wygląda, czy to jest coś fancy. Raczej nie, nie spodziewałem się, że w Nauka o tradycjach, Boże, i teraz będą się wyświetlało ciągle o tym nowym wyzwaniu. Sul, pomoż mi w szerzeniu radości podczas tegorocznych świąt. Otrzymałam specjalną misję polegającą na odkrywaniu cudownych, kultywowanych na całym świecie tradycji.
Pomyślałem, że możesz mi pomóc, aby doświadczyć tych tradycji, porozmawiać z innymi simami lub przyrządzić wyjątkową potrawę. Pozdrawiam cię cieplutko. Boże, i teraz będzie takie wielkie to. Czy my możemy to gdzieś indziej, nie wiem, jakiś inny przycisk, a nie, że będziemy ją cały czas, czekajcie, będziemy ją cały czas widzieć. Będzie po prostu Jasmine Holiday uśmiechnięta tak się nam cały czas pojawiać. I w międzyczasie przegapiłem to. Aha, czyli mam po prostu 6 pianek, nic się nie działo, ona po prostu, wiecie, kliknęła i nie było żadnej interakcji, polania, ani nic takiego, więc po prostu można się napić, no to niech się napije i zobaczymy, czy będzie miała jakiś nastrójnik, pewnie w związku z tym dokładnie, coś ciepłego do sączenia, ciepły drink doda uroku do wolnej chwili. To jest tak naprawdę tyle, moi kochani. W tej aktualizacji, takiej niespodziankowej, bo nie spodziewaliśmy się, że coś dojdzie, myśleliśmy, że dojdzie tylko to wyzwanie do Simsów, także spoko. Dajcie znać, czy będziecie bawić się w to wyzwanie. Ja być może ponagrywam z tego coś, jeżeli byście chcieli, to dajcie znać i myślę, że tak to będzie wyglądało na ten moment. Także dajcie znać, czy wszystkie kody na 4 pory roku zostały wykorzystane. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie, pamiętajcie w komentarzu Mikołaj, żeby moje zasięgi znowu urosły, bo miesiąc nagrywałem, bo miałem kocioł życiowy, ale teraz już jest lepiej. Także cóż, ja dziękuję wam wszystkim za to, że byliście ze mną w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym już niedługo. Do zobaczyska i buziaczki dla was ogromne. Pa, pa!